Ma być
No w tej chwili skończył się, jak widać, no jeszcze nie do końca pierwszy etap. Pozostało nam tutaj w tym pierwszym etapie jeszcze jedna warstwa betonu i no, zabrukowanie całości. No i jeżeli chodzi o realizację tego, no to właściwie tyle. No i potem jeszcze całość będzie musiała zostać domknięta, jeżeli chodzi o drogówkę, projekt drogowy, krawężniki, jakieś asfalty. Tutaj akurat jest na tym łuku zabruk. Całość będzie składała się z 5 etapów. Realizacja jest przewidziana w weekendy. Utrudnienia dla nas, może nie będzie takich jakichś utrudnień, jeżeli chodzi o ruch, bo organizację no, mamy jakąś rozwiązaną, na razie nie ma takich większych problemów. Jedyny problem no to tramwaje, które nam tutaj przeszkadzają przy prowadzeniu robót. W weekendy przy kolejnych etapach, bo zostały nam jeszcze 4 etapy na realizację. No nie będzie tego ruchu tramwajowego. No i może to jakoś wszystko pójdzie, że tak powiem, szybciej i zgrabnie. Jeżeli chodzi o samą realizację, to jest tutaj sporo technologii, które mają przyspieszyć prowadzenie takich robót. No niestety są to nowe technologie, no i generalnie jest tu kilka technologii, które trzeba ze sobą zgrać.
Tak, ale nie ma go.